Dobra, jestem z powrotem. E, sorry za tamte cięcie e, w kawałku w pierwszej części. A tak mnie wkurza, jak coś wchodzi mi do pokoju, gdy nagrywam. Co? Nowiutka ciężarówka marki Renault jest na sprzedaż e, u, w Paryżu. Dobra. Jak ten, to sobie kupię. Mm, nie kupię na pewno sobie Majestica, ponieważ to jest, jak dobrze pamiętam, od dwudziestego czwartego poziomu. Mm, dobra. E, no, e, będę też zmieniał biegi, że go tak nie męczę, ten, ten na przykład jak będę jechał dziewięćdziesiąt i zmieni mi się na osiemdziesiąt, to to nie mówcie, że ja zwalniam ten, tylko po prostu bieg zmieniam i on mnie zwalnia. E, może, że będę miał moda e, na przekroczenie bariery dziewięćdziesięciu, że będę mógł tam typu dwieście jeździć T P. Mm, a nie wiem, czy ten mod mi jest potrzebny, ponieważ e, to czasami się zdziwiam, jadę, jadę tak sobie po autostradzie, na przykład do, ze Szczecina, jak jeżdżę do Berlina. Jadę, jadę, patrzę, jadę sto dwanaście, no i dobra, bez moda. Mówię, what the fuck? No, to widzicie. Dobra, skręt, będę szybszy. Haha, będę szybszy, mówiłem. Mm, tak, no w niektórych tych się płaci, żeby, żeby na przykład gdzieś wjechać, są tory kolejowe. Ale to chyba ja na razie tylko widziałem na odcinku, jak się jedzie y, ze Szczecina do Poznania. No, tamtym już byłem w Polsce, chyba zacząłem pracę we Wrocławiu. Aha, no właśnie, co ja wiozę? Wiozę groszek. Spoczko. Sorki za katar, ale mnie e, złapał. Aha. Wiem, no, że to jest pierwszy dzień e, po tym, jak wróciłem do domu. Postanowiłem sobie od razu pierwszy dzień e, robić film. No i proszę. To jest taki powitalny. <laughs> Jaki powitalny, już tam nie ten. No, taki e, pierwszy odcinek po dziesięciu czy nawet jedenastodniowej przerwie. No, wiecie, że wtedy nie miałem internetu. Mogłem nagrywać filmiki, ale i tak by ich nie było, bo bez neta po prostu nie mógłbym wrzucać na YouTube'a. No i to widzicie. No to też, tak jak mówię, w drugim odcinku powinniście e, mieć linka już do e, mojego drugiego kanału. Postaram też się wrzucić już film e, z farminga.
A jak na razie mam e, na to dwa symulatory na tym głowie. Aha, mm, zrobię też jak pobrać Minecraft w życzu. Tak, e, tak jak ja mam. E, co jest fajne, można tam zrobić swoją własną paczkę modów, więc jak będzie jakaś seria z Minecrafta, no to nie wiem, czy nie będzie. Coś czuję, że... Jeszcze nie wiem. Po prostu na tym kanale będzie tyle filmów, aż skończą, aż nie skończą mi się pomysły. Później nie wiem, no. Co będzie, jak mi się skończą te, skończą te pomysły, najwyżej no, z YouTube'em bym raczej nie skończył. Na przykład jak inni yy, mówią, że oglądają takie filmiki, że już kończą, bo nie mają pomysłów T P, a po paru miesiącach patrzę, jest nowy film ich. I mówią, że znowu są na YouTubie, bo mają pomysł. No właśnie takie coś, co właśnie fajne. Dobra, pozwólcie mi, odłączę sobie baterię od laptopa. Zobaczmy historię postępu, czy coś jest. No na razie to jest jeszcze niziutko. No dobra. Jedziemy dalej. Ciekawe, ile możemy tego zarobić mm, punktów. dwieście punktów jest pierwszy poziom. Mam nadzieję, że uda nam się to już na pierwszym odcinku uzbierać. E, dobra, wracam po przerwie. Dobra, jestem z powrotem. Myślałem, że rodzice wołają, ale to mm, nie była jednak prawda. Jedziemy. Jesteśmy już w Holandii. W Holandii są trzy miasta. Jest Rotterdam, Amsterdam, Amsterdam, do którego się udajemy. Jest Groningen. W dalszych odcinkach y, udamy się do portu w Amsterdamie, y, jak będziemy wieźli coś i najwyżej sobie pojedziemy do Londynu. Popłyniemy, bo więcej y, to się wpłynie.
E, statkiem. Ale e, to nie jest tak, że płyniesz po prostu, płyniesz tam z parę e, minut, ten, tylko to ci się po prostu e, ładuje i e, mamy. Nie wiem, czy, kiedy, czy będę miał tą kamerkę internetową włączoną, bo po, po prostu mm, nie mogę jej włączyć. A chciałbym ją mieć bardzo e, w rogu. No nie, zobaczę. Zobaczę. Mm, mam nadzieję, że nie słychać, jak ja oddycham, bo będzie niedobrze. Dobra, my sobie zjeżdżamy. Fuck! A to jest taki zjazd. Fucking shit. Dobrze, że zauważyłem. Oh fucking it. No fajnie, zaklinowałem się, no. Zawsze na takich tych się zaklinuję. Nie ma misji, na której bym się tu nie zaklinował. Tam, gdzie jadę. Dobra, łupam. No ja nie mogę. Kurde, ty tam mnie nie wkurza jeśli, że muszę na twój ten wjechać. No, przynajmniej tak można. Ile już? Fuck. Ciągnik już ma dwa uszkodzenia. Przyczepa dwa. No, jeszcze powiedzcie, że utknąłem. No! Dobra. Gdzie? Do Duisburgu się wracamy. Nie, ja nie mam czasu na wracanie się. Dobra, jakoś wyjadę. Wyjedź jakoś. Proszę cię, Simon. Nie, czekajcie. No nie wyjadę, no ja. Jeszcze ten chce coś. Dobra, nie wiem, może już w tym odcinku za... już... No, dobra, dzwonimy po P D. Mamy jeszcze dłuższą drogę, no. Cóż. Ja nie mogę. A nie będę rezygnował z paczki, ponieważ no, masakra będzie. dwadzieścia k stracić to masakra.
Tu się na pewno wkurzają, gdzie ja jestem, a ja wyjeżdżam dopiero z Duisburga. No, kurde, no. Nie, może ja zakończę już pierwszy odcinek. Nie będzie trzeciej części. Dobra, a więc e, lajkujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć!